Rozumiem, że teraz całą noc będziesz tu siedział i opowiadał. Zimnym jak lód tonem głosu Clarnell zapytała dwudziestopięciolatka. Nie, dobranoc. Odrzekł, po czym oddalił się do swoich spraw. Gdy kobieta zasnęła, młody mężczyzna wrócił do jej pokoju i zrobił coś tak potwornego, że nie jesteś sobie w stanie tego nawet wyobrazić. Kiedy myślisz o swoim dzieciństwie, co przychodzi ci do głowy? Zabawa z rodzeństwem? Wspinanie się na drzewa? A może pierwsze trudne chwile bądź odkrycie tego, kto podkłada prezenty pod choinką? Bez względu na to, co akurat wspominasz, zdajesz sobie sprawę, że są to zaledwie szczątki tego, co miało miejsce w twoim dzieciństwie. Działająca selektywnie pamięć wywołuje zdarzenia wybiórczo. Oznacza to, że nie możesz świadomie decydować o tym, co dokładnie pamiętasz. Decydują o tym twoje emocje, które towarzyszą ci w danym momencie, oraz osoby, które mają bezpośredni wpływ na to, jak dane wydarzenie przeżyjesz. Emocje stanowią bodziec w postaci wewnętrznego komunikatu ze strony naszego ciała mówiący o subiektywnym odczuciu dobrostanu bądź jego braku. Następstwem procesu bodziec, reakcja przebiegającego jeszcze wewnątrz naszego ciała jest czyn. Zachowanie, którego efekty angażują środowisko zewnętrzne, niekoniecznie włączone w sam proces. O ile w przypadku osób dorosłych często w kwestii czynów pojawia się czerwona lampka, tak w przypadku dzieci w ogóle nie występuje. Kiedy mały Ed bawił się ze swoją siostrą, doszło do sprzeczki. Dziewczynka zabrała mu jego ulubioną zabawkę. Łagodne próby odzyskania samochodziku okazały się nieskuteczne. Wtedy w chłopcu zrodził się potężny gniew. Na pewno to znacie i sami widzieliście setki razy. Kolejne tysiące musieliście interweniować, zapobiegając nie tylko rozbitym głowom, ale przede wszystkim rujnowaniu waszej reputacji jako rodziców. Duża część waszych myśli była skupiona na uniknięciu spojrzeń na placu zabaw i przede wszystkim trudnej rozmowy z mamą dziecka, które okazało się być bardziej poszkodowane niż wasza pociecha. Podczas incydentu sami odczuwacie złość i frustrację, przez którą przebija się tylko jedno pytanie. Czemu znowu psoci? Z jednoczesnym podświadomym założeniem, że dziecko robi to celowo.
Otóż problem w tym, że wcale tak nie jest. Jak już wiemy, czyn jest skutkiem wewnętrznej emocji, która znajduje ujście w wychodzącym na zewnątrz zachowaniu. Na pewno wielokrotnie tobie nie udaje się w porę ugasić emocji, a co dopiero kilkulatkowi. W takich stresowych sytuacjach umysł dziecka działa automatycznie, pozostając poza jego kontrolą. Przyjrzyjmy się temu bliżej. W momencie, kiedy siostra Eda zabrała mu zabawkę, chłopiec odczuł irytację, która przerodziła się w ogromny stres budzący złość. Z subiektywnej perspektywy cierpiącej na alkoholizm matki Clarnell, cała sytuacja wyglądała jak bezmyślne i celowe kopanie, bicie i gryzienie siostry, co było następstwem odebrania samochodziku. Kobieta zgnoiła chłopca, po czym zamknęła go w piwnicy, aby spędził tam kolejną już noc, śpiąc na zimnej podłodze. Zamknięty za drzwiami maluch, kiedy tylko się uspokoił, marzył, aby matka go przytuliła, czego nie zrobiła jeszcze nigdy w całym jego życiu. Zapewne domyślacie się, że nie był to pierwszy raz, kiedy kobieta zastosowała wobec chłopca przemoc psychiczną i fizyczną. Przypomnij sobie sytuację, która wzbudziła w tobie ogromny stres. Takich sytuacji dzieci doświadczają kilkadziesiąt razy dziennie, choćby ze względu na to, że wszystko jest dla nich nowe i obce. Przeżywanie i doświadczenie ostrego stresu pobudza do działania takie związki jak adrenalina, kortyzol oraz inne substancje aktywne uruchamiające nasz układ autonomiczny. Mówiąc językiem mniej naukowym, stres stawia ciało w natychmiastowej gotowości do działania, wprawiając je w stan pobudzenia i napięcia. Wyobraź sobie, że w nocy budzi cię odgłos rozbijanej w kuchni szklanki. Twoje zerwanie się na równe nogi i pierwsza myśl włamywacz to dokładnie ten sam proces chemiczny, o którym właśnie teraz słuchasz. Tak samo jak ty, skradając się do kuchni z kijem baseballowym, tak samo dziecko ulegające stresowi nie jesteś w stanie myśleć racjonalnie. Odpowiedzialne są za to znajdujące się w niższych częściach mózgu układ limbiczny, zwany inaczej mózgiem ssaczym, pień mózgu, znany jako mózg gadzi oraz kora nowa, inaczej mózg racjonalny. Silne emocje sprawiają bowiem, że ssak i gad odcinają kontakt z korą nową, która przechodzi w stan hibernacji, uniemożliwiając dostęp do zdolności racjonalnego myślenia, tworzenia związków przyczynowo-skutkowych, odczuwania empatii i innych wyższych procesów myślowych. Jeżeli to zbyt skomplikowane, uproszczę to do jednego zdania. Silny stres sprawia, że dziecko przestaje myśleć. Zaczyna działać.
Za to jak działać odpowiada wyżej wspomniany mózg ssaczy i gadzi, które de facto mają dużo wspólnego z genami. Pamiętasz włamywacza? Zapewne przy luźnym opracowywaniu strategii swojej reakcji wymyśliłbyś setki rozwiązań. Ale w efekcie, mocno upraszczając, możliwości byłyby tylko dwie. Walka albo ucieczka. I tylko takie opcje widzi dziecko, które doznaje stresu. O ile siostra Eda po zabraniu przez brata zabawki była w stanie wytrzymać znacznie dłużej bez krzyku i płaczu, tak chłopak po prostu kipiał z wściekłości. Nieraz sam widzisz dzieciaki na placu zabaw, gdzie jedno popchnięte przez drugie robi scenę, podczas gdy inne kompletnie ignoruje sprawcę i leci dalej na karuzelę. Tych dwoje dzieci różni temperament, czyli nasze biologiczne uposażenie, będące właściwością układu nerwowego, jaką dziedziczymy po rodzicach. W teorii wybuchowi cholerycy i przebojowi sangwinicy mogą być bardziej trudni w wieku dziecięcym, kiedy oczekuje się od dziecka posłuszności, grzeczności i cierpliwości. Istnieje jednak bardzo ważna zależność, która mówi o procesie hamowania, czyli o tym, jak poszczególne temperamenty dochodzą do równowagi po stresującym wydarzeniu. Jedni ludzie potrafią długo znosić napięcie, a nawet kompletnie uniknąć wybuchów. Długi czas trwania w napięciu jest jednak okupiony rozwlekłym czasem dochodzenia do siebie. W myśl procesu hamowania objawia się to nadmiernym rozmyślaniem o danej sytuacji, rozkładaniem jej na czynniki pierwsze, analizą innych możliwych rozwiązań. Wszystko po to, aby odzyskać utraconą równowagę psychiczną. W przypadku dzieci często objawia się to jęczeniem, marudzeniem i skarżeniem, z ustkami wygiętymi w podkówkę, okraszonymi sporą ilością łez. Inni reagują gwałtownie, często wybuchowo, pozwalając dać upust swoim złym emocjom. Znacznie krócej dochodzą do równowagi i często po fakcie zupełnie zapominają o całej sprawie, podczas gdy ci znoszący napięcie długi czas potrafią wspominać zdarzenia X po latach. O ile w naszym społeczeństwie osoby o typie flegmatycznym i melancholijnym, które długo potrafią znosić napięcie, są w przypadku zdarzeń stresowych głaskane po głowie. Tak osoby, które reagują wybuchowo, zwykle po głowie dostają. A przecież to nie jest ich wina, że się tacy urodzili. Zdarzenie uwalnia emocje, które przeobrażają się w czyn. Ten z kolei jest zależny od temperamentu. Wiemy też, że to ładunek emocjonalny sprawia, że pewne zdarzenia pamiętamy doskonale, a inne kompletnie ulatują nam z głowy.
Istotny jest natomiast fakt, że za magazynowanie pamięci, czyli przeszłość, i tworzenie wyobrażeń i pragnień, czyli przyszłość, jest odpowiedzialna jedna i ta sama część mózgu. Jesteś zatem sumą własnych wspomnień i to one mają ogromny wpływ na twoje cele i marzenia, jednocześnie budując cię jako człowieka, który ma swoją opowieść. Jednak co się dzieje, kiedy niemalże wszystkie wspomnienia z twojego dzieciństwa są złe, podłe i mroczne? dwudziestego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku Clarnell Elizabeth Strandberg została zmasakrowana młotkiem ciesielskim, po czym poderżnięto jej gardło. Kobietę zamordował jej własny, ówcześnie dwudziestopięcioletni syn. Była ona przedostatnią i jednocześnie najważniejszą z dziesięciu ofiar śmiertelnych, których dokonania się dopuścił. Po ostatniej makabrycznej zbrodni z własnej woli połączył się z komisariatem, przyznając się do dokonanego mordu, co skwitował stwierdzeniem: nie zniósłbym tego dłużej. W punkcie, w którym teraz się znalazłem, dociera do mnie szaleństwo całej sytuacji. W chwili niemal całkowitego wyczerpania nie pozostało mi nic innego, jak stwierdzić do diabła z tym i przyznać się. Tak też zrobił. Ed to tak naprawdę Edmund Emil Kemper trzeci, który uznawany jest za jednego z największych seryjnych morderców wszechczasów, charakteryzujący się szczególnie okrutnym i bestialskim sposobem traktowania ofiar. W policyjnym świecie jest znany z wysokiego wzrostu i szalenie wysokiego ilorazu inteligencji sięgającego sto czterdzieści pięć punktów I Q. Skazany na dożywocie, był uznany za poczytalnego w momencie dokonywania zbrodni. Z pewnością istnieje bardzo wiele czynników przyczynowo-skutkowych, które sprawiły, że Kemper dokonał tak przeraźliwych morderstw. Bardzo prawdopodobne, że niektóre nigdy nie zostaną odkryte. Interesujące jest natomiast to, czy jego losy mogły potoczyć się inaczej? Czy istnieje szansa na to, że dziecko, na którego stresy i agresywne zachowania reaguje się świadomie i adekwatnie, w końcu zarzuci swoje reakcje, zastępując je bardziej bezpiecznymi i ekologicznymi? Okazuje się, że tak.